Witam serdecznie moje kochane strzelce na czytaniu na luty. Yy, tak na szybko, co ja bym chciała Wam przekazać, to jest to, yy, że bardzo Wam dziękuję za komentarze, subskrypcje i lajki. Yy, bardzo za nie dziękuję. Yy, teraz mam też taki dla Was malutki konkursik, że yy, dla wszystkich tych, którzy zostawią komentarz pod yy, tymi wszystkimi filmami, które są dla wszystkich znaków na luty, wylosuję jedną osobę, nagram do tego specjalny filmik i pod koniec lutego wybierzemy. Nagrodą będzie czytanie, oczywiście, bo co bym innego mogła zaproponować. To będzie takie godzinne, czyli trzy nagranie filmiku, czy, czy rozmowa, ilość pytań dozwolona. Także myślę, że, że fajna, fajna sprawa. A to już szczegóły, to jeżeli ta osoba, która wygra, to już się odezwę do niej i, i ustalimy, co, w jakiej formie będzie chciała mieć przekazane czytanie. To by było na tyle. Aha, jeszcze jeżeli, jeżeli chcecie skorzystać, to można wejść na moją stronę na Facebook, AvelynTarot, i tam jest dostępne jedno darmowe pytanie, też w formie filmiku, czy, czy, czy po prostu odpowiedzi na Messenger, czy na, czy na WhatsApp, jak to woli, w ramach tego, że ktoś polubi moją stronę. Ok, koniec tych ogłoszeń parafialnych i przechodzimy do czytania. Słuchajcie, strzelce na miesiąc luty. Czytania będzie jedno ogólne, tak jak zawsze, i do tego będzie jeszcze yy, dla związków stałych i dla singli będzie osobne czytanie na trzy karty i później jeszcze yy, przekaz od aniołków. Ok, czyli zaczynamy. Strzelce na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jakie tu energie idą do Was? Zobaczymy. Ok, ogólne, tak? Ogólny zarys tego miesiąca. Mamy rycerza buław. Co jest z poprzednich miesięcy, czy, czy też ym, z poprzedniego okresu? Mamy szóstkę mieczy. Następnie, co może Wam się udać w tym miesiącu? Piątka mieczy. Widać, widać. Co może Wam się nie udać? Jest rydwan. Wyzwaniem dla Was w tym miesiącu będzie umiarkowanie. Wy w tym miesiącu.
Król buław. Okej. Okay. Co my tam dalej mamy jeszcze z otoczenia, co do Was idzie? Trójka monet. Rada albo ostrzeżenie. Piątka monet. I rezultat. Król monet. Okej. No to zobaczmy. Słuchajcie, yy, główna energia to jest rycerz buław. No rycerz buław to jest taki facet, który, no on to kurczę wie, czego chce. On wie, po co idzie, bardzo energetyczny, z taką energią, troszeczkę niedojrzały, bo król buław to już jest taka osoba dojrzała więcej, a tutaj ten rycerz to jeszcze jest taki bardzo taki troszeczkę frywolny, bym powiedziała nawet. Ale to też y, może pokazywać, że będziecie działać. Działać w tym miesiącu, ale nie do końca rozważnie. To taka energia może być właśnie, że mm, może nie tyle wy będziecie nierozważnie działać, co y, y, będzie to towarzyszyło wam temu takie przekonanie, czy, czy z zewnątrz coś będzie do was takiego przychodziło i tworzyło yy, właśnie takie jakieś dziwne pomysły, które mogą wam wchodzić, przychodzić do głowy. Tak to jakoś ja odbieram tą kartę. Yy, takiego właśnie działania. Słuchajcie, co może być, co jest w przeszłości? Karta tutaj pokazuje, że coś, coś zostawiliście ze sobą, coś, co wam nie służyło i stwierdziliście, że skoro to już wam nie służy, to wy ruszacie naprzód. Zostawiacie to, co wam nie służy i idziecie w nowym kierunku, w po jakieś nowe, nowe sytuacje, czy nowe rzeczy, nowe osoby. Ale tą właśnie mówiąca karta o tym, że zrezygnowaliście z czegoś na rzecz czegoś innego, że, że taki wyruszacie po coś lepszego dla was. Słuchajcie, to jest teraz pytanie, bo co wam może się udać? Słuchajcie, udać wam się może, no, karty tak pokazują, oszukać kogoś, wygrać, wygrać coś przez nieczystą, przez nieczystą walkę. Bo tutaj karta pokazuje osobę, że to ta osoba została właśnie, o, zobacz, on tutaj wbił jej dwa miecze, tak, w plecy, czyli coś nie prosto w oczy, tylko za plecami, jakieś działanie. No i słuchajcie, no tu nie będę, nie będę tutaj cukrować, no wygląda na to, jak, jakby to wam się udało wygrać coś przez nieczystą, jakąś tam nieczystą walkę, jakąś nie, nie, nieczyste zagrywki. Jeżeli chodzi wam coś takiego po głowie, Nie, nie, nie jestem tutaj do, sędzią, żeby rozsądza, osądzać kogoś, tylko mówię, jak karty pokazują, że może Wam się to udać, jeżeli macie takie plany. To też właśnie może być, dlatego tutaj taka energia jest też tego, że mogą Wam przychodzić takie myśli do głowy po prostu. Jeżeli chodzi, co Wam może się nie udać, może Wam się nie udać połączyć dwóch rzeczy naraz. Może coś zwolnić. Jeżeli myśleliście, że tutaj Wam się udało coś, co nie służyło Wam, że ruszycie naprzód, jak wiecie, z kopyta po prostu pójdzie sprawa do przodu, nowa, to tak tutaj ta karta może mówić, że nie do końca, że, że może będzie jednak trzeba troszeczkę mm, wystopować, bo mogą to być dwie rzeczy totalnie różne od siebie i nie będziecie potrafili połączyć tych dwóch rzeczy, żeby one mogły iść razem ze sobą. Kurczę, nie wiem, czy wy rozumiecie, czy, czy, czy dobrze, czy po prostu, czy dobrze wam przekazuję to, co, co mam na myśli. No zobaczymy dalej. Słuchajcie, wyzwaniem dla was, no widzicie, ale to jest wyzwaniem dla was jest umiarkowanie, czyli właśnie połączenie, bo tu jest biały koń i czarny koń, a tu jest woda i ogień, czyli to jest dokładnie to samo, żeby połączyć te dwie rzeczy, że i to jest waszym wyzwaniem w tym miesiącu, że jakieś są dwie sytuacje, które, jeżeli chodzi o partnerstwo, słuchajcie, jeżeli chodzi o uczucia, to jest tutaj jakby jedna kobieta i druga kobieta, czy jeden facet, drugi, i wy musicie podjąć decyzję, która, z którą osobą być. Że nie ma już motania się albo próbowania połączyć tych dwóch rzeczy, że będziecie ciągnąć te dwa związki naraz, tylko tu jest pokazane, że musicie znaleźć jakiś złoty środek, jakieś rozwiązanie na tą sprawę. Teraz tak, wy w tym wszystkim jest król buław. Król buław to jest taki po prostu no, chodzący bóg, bóg seksu, że tak powiem. <laughs> Takie niestety, ale król buław jest. No to więc wy będziecie w tym miesiącu emanować po prostu, jeżeli chodzi o facetów, no to takim właśnie i nie wiem, jak to nawet określić, wiecie, no takim po prostu macho, a, a kobiety będą po prostu takie bardzo, no, kuszące. No i to wy tak będziecie się czuć w tym miesiącu, że wy macie tą moc, wy możecie. Bardzo to nawet współdziała z tym, że tu może będziecie przez to też kogoś oszukiwać, bo oby nie samych siebie, bo no właśnie, gdzieś Coś Wam się tutaj może całkowicie pomieszało i nie, wiedziecie, nie, nie będziecie wiedzieli, w którym kierunku Wy tak naprawdę podej- podążacie. Słuchajcie, co idzie z otoczenia? No z otoczenia idzie y, trójka monet. No, kolejna trójka mówiąca, y, trójki zawsze to mówią też o, o, mimo że ta karta akurat nie mówi dosłownie o tym, bo ona mówi o współpracy, o działaniu, o, o przedsięwzięciach, o umowach, o, o takich y, więcej rzeczach. No, no jeżeli chodzi o związki, to musimy kartę przeczytać jako związki mówiące też o trójkątach, czyli jeżeli, no może być tak, że tutaj jest czytanie dla osób, które są y, y, w trójkącie, które żyją. Y, jeżeli by chodziło o pracę, no to też może być, y, że zostawiliście jakąś pracę y, wcześniej, która Wam nie służyła, a teraz y, może macie jakieś dwie opcje. Czy może nie jesteście do końca fair w stosunku do swoich pracodawców i, i, i że ona też może mówić na przykład praca na czarno, tak? Bez umów. To też jest to, to takie oszukiwanie państwa, tak? Wtedy. I to też może o tym mówić, że jeżeli będziecie mieli y, na przykład jedną pracę, będziecie chcieli mieć normalnie, legalnie, a drugą pracę na czarno, to w tym miesiącu może Wam się to nie udać po prostu. Ale to jest tylko miesiąc, tak? To tylko mówi o tym, y, o, o tym miesiącu. Y, ale być, propozycje takiej pracy będziecie mogli mieć, tak? Że ktoś zaproponuje, może ktoś Wam da taką ofertę. Słuchajcie, tu jest rycerz buław, czyli ja właśnie mówię, rycerze to są tacy bardziej niedojrzali. I, i może wy, to chodzi też o to, że wy możecie przecenić swoje siły, bo tutaj wy będziecie tym królem, który może mówić, je, to ja przecież mogę wszystko, ja pierdzielę, ja mam tyle siły, tyle energii, co ja nie dam rady? I oczywiście, że ja dam radę. A życie pokaże, że tak może nie do końca ci się uda pociągnąć to, że to nie będzie takie łatwe, ale propozycje będą, tak? I to może ta propozycja spowoduje to, że będziecie próbowali zrobić te dwie rzeczy naraz. Słuchajcie, rada albo ostrzeżenie, macie piątkę monet, czyli mówicie, mówi o tym, że możecie coś stracić. Uważaj, bo możesz coś stracić poprzez, czy tutaj to, że nie, nie, nieczysto zagracie, czy, czy no wiadomo, że jeżeli chodzi o, o związki i wy będziecie musieli zrezygnować z jakiegoś związku na poczet drugiego, to wiadomo, że jakaś ta strata jest. I ona po prostu pokazuje się tutaj, że może się, może tutaj być po prostu jakaś strata, że będziecie musieli się pożegnać z jedną osobą. Jeżeli chodzi o, o, jeżeli chodzi o, o finanse, no to ona może pokazać, że będziecie musieli coś tam stracić. I słuchajcie, na końcu macie króla monet. I co ciekawe, ten król, jeżeli chodzi o, o związki, będzie pokazywał, że tak zdecydowaliście się na tą jedną osobę. Przez to, co przeszliście w tym lutym, będziecie dojrzalsi, Nie, nie, nie mogę powiedzieć, że mądrzejsi, po prostu dojrzalsi o doświadczenia. Wiadomo, że jeżeli im więcej mamy doświadczeń, też jesteśmy mądrzejsi zaś, tak? Więc pokazuję Wam, że y, o, y, przez to, co przeszliście w tym, przejdziecie w tym lutym, y, dla Was to w sumie będzie dobre, bo dojrzejecie przez te doświadczenia. Y, jeżeli chodzi o pracę, to ona będzie mówiła, że zdecydujecie się na tą jedną, zdecydowanie się na tą jedną opcję będzie dla Was korzystne, bo będziecie, tutaj on trzyma tego denara, on jest pewny on, i, i on, on taki jest konkretny człowiek, więc no takie, powiem Wam szczerze, burzliwy miesiąc się zapowiada, zmian. Nie wiem, czy to czytanie dla kogoś trafi, no ale jeżeli tak, no to ja bym mówiła znaleźć to umiarkowanie, czyli ten balans, który jest Wam potrzebny i nie brać za dużo na głowę na, dla siebie, nie myśleć się, że jesteście niezniszczalnym. Nawet jeżeli uda Wam się tutaj i tak przez pewien czas miałam tutaj myśli oszukiwanie samego siebie. I myślę, że to może nawet nie tyle właśnie być, że, że wy uda Wam się kogoś oszukać, tylko to, że uda Wam się oszukiwać samego siebie, że Wy potraficie i jesteście niezniszczalni, a, a tak do końca to może nie jest, że jednak trzeba odpuścić jakieś rzeczy, bo, yy, bo możecie na tym stracić, tak? Na przykład zdrowie. Jeżeli weźmiecie na siebie zbyt dużo y, obowiązków, to y, możecie stracić zdrowie. Słuchajcie, teraz czytanie dla związków stałych i dla singli. Strzelce, tak? Na miesiąc luty. Zobaczymy, co tam u Was ciekawego się szykuje. Oj, coś mi te karty dzisiaj nie chcą się ładnie tasować. Okej, starczy chyba tego. Okej, czyli tak, związki stałe, trzy karty i single.
Okej. No słuchajcie, jeżeli chodzi o związki stałe, no to może się pojawić ktoś w waszej, w waszym otoczeniu, który no może namieszać, tak? Może być tą osobą trzecią, czyli jakieś tam romansidła mogą się pojawić. I to może spowodować albo odejście, albo odejście od, od męża czy żony, albo ta osoba, która się pojawi w waszym życiu, może pokazać wam, dotyczą, pokaże wam coś dotyczące waszego związku, co otworzy wam oczy bardzo, bardzo szeroko i zobaczycie coś, co nie widzieliście dotychczas. I to będzie takie po prostu objawienie, takie oh my god, że ja tego nie widziałam wcześniej. Coś na takiej zasadzie. Paź mieczy może mówić, że poprzez to paź to jest taki mieczyk, który właśnie mówi o tym, o szpiegowaniu takim jakimś, czyli taki Sherlock Holmes. Ja myślę, że tutaj ten Sherlock Holmes może pokazać, mogą wyjść na jaw jakieś właśnie romanse ukryte. No, sorki, ale tak, no, tak mi te karty pokazują. I może to się zakończyć, no może to być koniec waszego związku, a początek czegoś nowego. No, dostaniecie jakieś takie informacje, bo to jest, ten paź też nosi, przynosi informacje, no mówiące o tym, że jakaś tam trzecia osoba pojawiła się w waszym związku, no i to może spowodować tym, że postanowicie albo się rozstać, albo dowiecie się coś na temat swojego partnera i, i to wam otworzy oczy. Niekoniecznie może to być, że, że będzie rozstanie, tak? Tylko może po prostu dowiecie się jakiej, o jakiejś rzeczy, która y, otworzy wam oczy na, na, na coś i spojrzycie na to z takiej z innej strony. Jeżeli chodzi natomiast o singli, to mamy tutaj y, kolejna taka karta mówiąca o tym, y, że jest siódemka y, mieczy, czyli też właśnie jakieś takie niefajne zagrywki i mamy do tego, y, mamy do tego rydwan i pazia. Y, no czyli słuchajcie, może pojawić się w waszym życiu osoba y, taka bardzo niedojrzała emocjonalnie, która po prostu przyleci jak huragan przez wasze życie Yy, I może Wam yy, namieszać troszeczkę i taki straszny niesmak yy, możecie poczuć, możecie się też poczuć oszukani. Może, bo ten paź, yy, to on jest taki po prostu, no, no kielichy to są, wiadomo, on jest taki no, uroczy, on jest przeuroczy, no, on będzie tam wam słodził, tak będzie wam mówił, jakie w ogóle, jaka jesteś piękna, kochana, Boże, nie mogę bez ciebie żyć, będzie dzwonił do ciebie, yy, obiecywał złote góry, ale to wszystko nie będzie miało pokrycia, bo on jest niedojrzały jeszcze i on, tak jak on tutaj, zobaczcie, jak te konie, one tutaj biegną, one prawie nie dotykają y, ziemi, y, prawie w powietrzu są, tak pędzą, tak on może wpędzić, zrobić zamieszania i, wy, wy, i, i wyjedzie od was, y, z waszego życia. Także y, może to być bardzo szybka randka. Słuchajcie, jest, jest luty, czyli miesiąc tutaj walentynek, czyli no może się pojawić jakiś taki po prostu ekspresowym tempie przy, przy, przyjedzie i będzie namiesza wam w życiu, ale też tak szybko z niego wyjedzie z tego, z tego waszego życia. Także na stałe raczej sorki, ale jakiś romansik taki przelotny naprawdę. Yy, możecie się poczuć troszeczkę oszukani, ale to więcej, więcej tym, że on właśnie no, obiecywał wam, a wcale tak nie jest. Obiecywał wam złote góry, a, a nie przyniósł ani jednej. Na takiej zasadzie, takie, takie uczucia możecie czuć po prostu. I, i teraz rada tutaj od aniołków. Coś fajnego poprosimy. Co my tutaj mamy? Pomocni ludzie. Czyli no, możesz... Yy, yy, tak jak mieliście w tamtym yy, głównym czytaniu, była trójka mówiąca o tym, że właśnie jakaś yy, fajne oferty do Was przyjdą, to tak tutaj właśnie mogą Wam pomóc yy, karta ogólnie mówiąca o tym, że yy, ludzie wokół Was yy, znajdą się tacy, którzy będą chcieli Wam pomóc obojętnie, ponieważ tutaj dużo kart jest takich yy, było mówiących właśnie czy o oszustwie, o kradzieży, o, o, o oszukiwaniu, o wygrywaniu nie fair. Czyli zawsze, zawsze w tym całym natłoku znajdziecie ludzi, którzy, którzy wyciągną Wam pomocną dłoń i, i będziecie mogli od nich uzyskać pomoc. Ok, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo. Jeszcze raz zachęcam do tego, co już mówiłam na początku, nie będę się powtarzać. No i do zobaczenia na losowaniu i oczywiście do czytania na marzec. Mam nadzieję, że uda mi się w tym miesiącu zrobić jeszcze specjalne czytanie na, na czternastego lutego, ale zobaczymy, zobaczymy jeszcze, jak to wszystko będzie. Także dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.